Witam Państwa serdecznie. Idąc dalej, teraz może pora rozegrać jakieś partie. Muszę też od razu powiedzieć, że no nie do końca jestem przyzwyczajony do tego, żeby grać i mówić o szachach. No natomiast będę się starał, spróbujemy sobie Hourly Blitz Arena, Super Blitz Arena cały czas na, na portalu lichess. W ogóle ten dylemat, czy lichess, czy chess kropka com, tak naprawdę wszędzie dobrze, byleby grać. No, yy, przeciwnik gra D cztery, ja mam tutaj taką przygotowaną swoją odpowiedź. Yy, to jest po prostu E pięć, Englund gambit. Yy, oczywiście no nie, nie do końca jest to poprawne, yy, aczkolwiek, aczkolwiek na pewno zaskakujące. Yy, rzecz polega na tym, żeby jak najszybciej przeprowadzić długą roszadę z naciskiem jakimś takim, z powiązaniem i też atakiem tutaj na skrzydło królewskie. Tak, po H trzy tego gońca, tak, tak, myślałem właśnie o tym H trzy, że będzie to zagrane. Tego gońca oczywiście zostawiam, możliwe jeszcze, jeszcze taki ruch, taki. Spróbujemy tak. Tak nie? No dobrze, tak zagrajmy. No jeżeli bije tego gońca, to pionek H bije, otwiera się linia. No i ta pozycja dla białego jest ciężka. Ten ruch gońcem mnie zaskoczył. Pozbył się tutaj kolega czarnopolowego gońca. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Mm, z takim planem. Ok. Zaatakujemy. I teraz grozi to i grozi to. Tak. Nie odpuszczamy. Teraz jest to związane. I grozi też to. O! I w zasadzie to ja na to czekałem. Mhm. Tylko pytanie, w jaki sposób zrealizować tę przewagę? Ten ruch wydawał mi się nie najlepszy, szczerze mówiąc. Gramy sobie tu.
Mhm. Jasne. Jasne. No ładnie całkiem, ładnie całkiem. Mhm. Hetman D osiem. I teraz ta pozycja jest no, ciekawa na pewno. Mogę zagrać tak. I tak oczywiście zagram. Grozi mat w jednym i damy tego mata. Także, także udało się. Nie była to oczywiście czysto rozegrana partia, mam tego świadomość. No natomiast jest to jakiś tam sposób na radzenie sobie z pierwszym ruchem białych D cztery, przynajmniej dla osób, które nie przepadają za taką pozycyjną grą. No, dalej mamy przeciwników, przeciwnika o rankingu mniej więcej tysiąc osiemset, podobnie zresztą jak poprzedni. Nie obcinam czasu, tutaj jest taka opcja, partia sycylijska na szachownicy, D cztery, przechodzimy do gambit Morry, aczkolwiek jest niezaakceptowany, bo przeciwnik tego pionka nie chciał. To ja chętnie uczynię oczywiście. Powymieniam. Teraz bez hetmanów, bez hetmanów, aczkolwiek wydaje mi się, że ja mam teraz lepszą pozycję, bo tu jest nacisk, mam roszadę, teraz tu będzie nacisk, pewnie zagra gońcem tu, nie zagrał, to ja zagram tak. Oczywiście trzeba to grać bardzo ostrożnie, bo, bo to nie jest, to nie jest sprawa oczywista, żeby była jasność. Jeżeli biję królem, to gram skoczkiem. To jest... Uff, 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 uff. Tutaj po tym ruchu był to błąd, bo mógł zagrać wieżą na C osiem. No gram za szybko, niestety. Niestety gram za szybko. Co wymieniać? No dobra, wymieniamy i idziemy królem. I tyle, nie ma co tutaj się patyczkować. Ten skoczek nie stoi jakoś fenomenalnie. Co prawda mój skoczek także nie stoi zbyt dobrze. Spróbujemy go aktywizować. To by było świetne pole. Hmm. Przeciwnik zauważył. Będziemy szli tymi pionami z planem To bym chciał nawet, żeby tak zagrał, bo wtedy puści to pole. Więc jest to swego rodzaju <clears throat> prowokacja. Przepraszam. Tak, więc, więc udało się. Co on chce tu zagrać tym skoczkiem? Gdzie się przenieść? Tu? Tu nie może, bo, bo ten pionek teraz <clears throat> jest pod biciem. Ok, i, i teraz to pytanie, czy mogę to wybić? Iść królem tutaj, tutaj, ja idę królem tu. Biorę. Nie no, to jest, to jest wygrana końcówka po prostu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobrze, i teraz, teraz potrzeba nam po prostu precyzji. Tak. Ten ruch mi się... Mm, mogę to pchnąć po prostu. I to będzie cugcwang, bo, bo czarne muszą jakiś ruch wykonać. A, w ten sposób. Uff. Mało czasu mi zostało, trzydzieści siedem sekund. To chyba nie było dobre. Ale to było ciekawe posunięcie właśnie. No nie, chyba nie. Chyba jednak nie. Chyba jednak to się nie uda. No teraz to się na pewno nie uda. To już jest partia wygrana. Aczkolwiek, no właśnie, bo tutaj źle pograłem. Jeżeli wezmę hetmana i teraz po prostu yy, trzeba oczywiście przyspieszyć.
Tak. To mamy drugie zwycięstwo. Tym razem dosyć szczęśliwe, tak jak widać zostały mi no, no, niecałe trzy sekundy. Szczęśliwie się udało. Jesteśmy na trzydziestym piątym miejscu. Oczywiście no niewiele znaczy, bo, bo jest po prostu cały turniej praktycznie do końca. Silny przeciwnik dwa tysiące sto trzydzieści dziewięć. Tak. To jest właśnie to poodwracane. Nie przepadam za tym. Ale no tak naprawdę, cóż, trzeba to jakoś grać. Zagramy tak, to będzie jakaś tam transpozycja. I przy okazji gambit. No dobrze, zwiążemy. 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 Ten ruch wydaje mi się ciekawym. Nie jestem pewien, ale mogę też tak zagrać. To nastąpi D cztery. No spróbujmy na D cztery. Może bym tu zagrał na, na B cztery. No przeciwnik nie zagrał tego D cztery spodziewanego. Pewnie zastąpi to i czyżby jednak długa roszada? No to wygląda. Może teraz D cztery, natomiast yy, tutaj chyba przegapiłem jakiś motyw taktyczny, tak teraz patrzę.
Także może być tak, że się znowu nam uda. Że się znowu nam uda, bo, bo król jest po prostu w słabej kondycji dosyć. Grozi mat tutaj, jeżeli król tutaj, to dajemy mata tutaj gońcem. Tak, i białe, białe się poddają. To była całkiem nieźle rozegrana partia. Mm, sprawdźmy to jeszcze mm, na Stockfishu, jestem ciekaw. Mm, oczywiście no celem, celem jest rozgrywanie po prostu partii, y, które, które mają jak najmniej błędów. Jeżeli nie da się bez błędów, no to tak, tak, no niestety jest to partia pełna błędów. Y, tutaj on od razu proponuje, co ciekawe, ten ruch. I tutaj tak, bo, bo, bo za późno zauważyłem to, faktycznie ten motyw tutaj był. Natomiast no, przegapiłem to niestety ten i, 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 i tylko dzięki temu, że przeciwnik zagrał źle, no ale ten average centipound loss to jest po prostu tragiczny. Mimo tego, że przeciwnik dobry, to no, udało się wygrać, natomiast no, nie jestem do końca zadowolony z tej partii. piętnaste miejsce nie jest źle. Trzy partie do przodu to, to jest całkiem dobry wynik. Gramy do, do pierwszej porażki. Tak może zróbmy. E cztery, pięć tradycyjnie. I tutaj D pięć to jest Elephant Gambit. Nic szczególnego. Natomiast jest to na pewno zaskakujące. Jest taka transpozycja do pozycji typowych. Jeżeli to nastąpi, to oczywiście wybijamy. Tak, tak też można grać. Jest to do gry. Tutaj, no tutaj są dwie opcje. Albo hetmanem, albo pionkiem. Po tym biciu nie wiadomo oczywiście, czy biały wybije. Jest parę innych opcji. To na to zagramy tak. Staramy się, bo ten skoczek on stoi tutaj całkiem nieźle, chociaż blokuje gońca z drugiej strony. Tego oczywiście robić nie chcemy, nie chcemy mu tego gońca wyprowadzać. Nie w tym rzecz. Fire Alamsiach. Nie wiem, skąd kolega jest, nie jest powiedziane. Pomyślmy, czy czegoś tu nie ma, jakiegoś motywu. Ten goniec tak stoi dziwnie. Dobrze, zaatakujmy.
No ale to znowu po prostu nie gram. Nie gram precyzyjnie, bo oczywiście przeciwnik mógł tego, tego, tego zabić skoczka i zabić tego pionka. I zabić tego pionka. Tak. No dobrze. Ten ruch. Tak nie mogę, bo, bo tracę figurę. On chce grać na długą roszadę. Grozi wzięcie figury. Okej, muszę to wymienić. No niestety. No ja zrobię krótką, on zrobi długą. Być może nastąpi wymiana całkowita i tak też się dzieje. Więc zostaję z parą gońców na skoczka i gońca. Natomiast no nie jest to łatwa pozycja. Gdzie odejść tym gońcem? Tutaj odejdę. Może żeby chronić tego pola. Tak sobie myślę. Mm. Mam nadzieję, że jest to w jakimś stopniu chociaż precyzyjne, bo tak jak mówię, precyzja ma znaczenie. Jak to zwykle bywa po, po tym, gdy następują roszady po różnych stronach szachownicy, to po prostu mm, często maszerujemy pionami do przodu, nie zważając w zasadzie na, często na koszta takiego rozwiązania. Mm, ok, to jest ciekawy ruch. Zagram sobie wieżą tutaj jakimś takim planem, może wybicia. I zobaczymy, co tutaj będziemy mogli dalej wykombinować. Ja bym chciał to zagrać. Jeżeli wybiję to gońcem, to zagram sobie tutaj. Ten ruch jest nieprzyjemny. I tak myślałem. Tak myślałem. Tutaj to. To jest na pewno poprawa sytuacji, natomiast następuje to i to było, hmm, to było nieprzyjemne. Aha, a jak zagram tu, no to tam nastąpi. Ok, to zagram tak, z takim planem.
Tak. No tak, no. Nie wygląda to dobrze niestety, więc to pewnie będzie, będzie koniec na, na ten moment. Bo tak jak mówiłem, chciałbym to grać. No, ta pozycja nie wygląda najlepiej. Chociaż no, pewnie nie byłoby to aż tak, no, nie przesadzajmy. Podejrzewam jednak, no ten pionek chyba poleci, nie? Oczywiście nie ma czasu. Te, teraz to już na pewno było przegrane, nie widziałem tego po prostu związania. Gra na trzy minuty, a więc no, liczyć się trzeba z tym, że te błędy się popełnia. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, do łapek w górę. A na dziś to już wszystko. Dziękuję bardzo. Hej!